Cześć, z tej strony Karaś z kanału Horror Show. Zapraszam do kolejnej części horrorowych newsów. Zaczynamy. Będzie czwarta część Jeepers Creepers. Jeszcze w tym roku światło dzienne ujrzy czwarta część serii Jeepers Creepers z podtytułem Reborn. Prawa do dystrybucji nabył dystrybutor Screen Media, który planuje premierę jesienią 2021 roku. Za reżyserię ma się zabrać Timo Vuorensola, odpowiedzialny za dwie części Iron Sky. Ma to być pierwsza część nowej trylogii. Za scenariusz ma odpowiadać Sean Michael Argo, scenarzysta m.in. Iconoclast z 2012 roku, który na portalu IMDb ma oszałamiającą ocenę 1,5. Film ma się rozgrywać w Luizjanie na festiwalu horrorowym, gdzie trafia Chase i jego dziewczyna Lane, która zaczyna doświadczać przerażających wizji z przeszłości miasteczka oraz jego miejskiej legendy Creepera. Neil Blomkamp potwierdza powstanie Dystryktu 10. Jeden z najpopularniejszych filmów science fiction XXI wieku, Dystrykt 9, doczeka się sequela. Na swoim oficjalnym koncie Twitter reżyser pierwszej części Neil Blomkamp napisał, że scenarzysta jedynki Terry Tatchell pracuje nad scenariuszem do sequela pod tytułem Dystrykt 10. W filmie ma ponownie wystąpić Sharlto Copley. Dystrykt 9 debiutował w kinach w 2009 roku i spotkał się z ciepłym przyjęciem zarówno przez krytyków, jak i widzów. Przy budżecie na poziomie 30 milionów dolarów film zebrał z kas kin ponad 210 milionów dolarów. Produkcja zdobyła także 4 nominacje do Oscarów, w tym dla najlepszego filmu. Przypomnijmy, że fabuła Dystryktu 9 opowiada o obcej cywilizacji, która przybyła na Ziemię, gdzie zostały założone obozy slumsy dla obcych. Army of the Dead Zacka Snydera doczekał się teasera. Ledwie kilka dni temu wspominałem w newsach, że powstaje nowy zombie movie w reżyserii Zacka Snydera, a dziś prezentuję teaser trailer do niego. Przypomnijmy, że mowa o Army of the Dead, opowiadającym o wybuchu pandemii zombie w Las Vegas, gdzie grupa najemników wyrusza do strefy kwarantanny, aby dokonać napadu. Jednominutowy teaser pokazuje Las Vegas otoczone tysiącami żywych trupów. Powstanie nowy cmentarz dla zwierzaków. Platforma streamingowa Paramount Plus otrzyma spory napływ ekskluzywnych tytułów, m.in. nowe Paranormal Activity czy prequel Cmentarza dla zwierzaków. Scenarzysta adaptacji z 2019 roku również napisze scenariusz do prequela. Póki co nic nie wiadomo o jego fabule.
Spike Lee i Netflix wyprodukują nowy horror o Cthulhu. Będzie się nazywał Gordon Hemingway and the Realm of Cthulhu, a wyreżyseruje go Stefon Bristol, znany z filmu Do zobaczenia wczoraj. W filmie mamy towarzyszyć Gordonowi Hemingwayowi, czarnoskóremu amerykańskiemu bohaterowi przygodowemu, który łączy siły z nieustraszoną etiopską wojowniczą księżniczką, aby uratować jej władcę przed mistyczną, starożytną złą mocą. Premiera filmu nie jest jeszcze znana. To już wszystko na dziś. Jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi newsami, subskrybujcie ten kanał i jeżeli ten odcinek Wam się podobał, dajcie kciuka w górę. Strzałka!